Klątwy i energetyczne ataki. Dziś poruszymy temat, który może wydawać się tajemniczy, a niekiedy wręcz przerażający. Klątwy i energetyczne ataki. Co zrobić, gdy ktoś rzuci na nas klątwę, bo odmówiliśmy mu pomocy? Jak zareagować, gdy czujemy się atakowani energetycznie? I czy warto angażować się w tę duchową grę, czy lepiej ją zignorować? Zanim przejdziemy do konkretów, musimy zrozumieć, czym jest klątwa. Z okultystycznego punktu widzenia klątwa to energetyczny atak mający na celu wywołanie w drugiej osobie określonej reakcji, myśli, emocji, a czasem działania. Może to być manipulacja, która ma wpłynąć na nasze życie, ale ważne jest, że klątwa nie ma mocy, jeśli my jej na to nie pozwolimy. Jak działają energetyczne ataki? Warto wiedzieć, że osoby obeznane z pracą z energiami mogą używać klątw, aby wywierać wpływ na innych. Tego rodzaju działania opierają się na emocjach, takich jak strach, złość czy zazdrość, które wykorzystywane są do manipulacji. Kluczowe jest, że klątwa działa tylko wtedy, gdy my jej dajemy energetyczne przyzwolenie. Jeśli zachowamy spokój, możemy zneutralizować jej wpływ. Jak reagować na atak? Kiedy poczujemy, że jesteśmy atakowani, najlepszą odpowiedzią jest zachowanie spokoju. To jak pierwsza linia obrony. Ważne jest, aby nie dać się ponieść emocjom, szczególnie strachowi czy gniewowi, które tylko wzmacniają atak. Zamiast walczyć, po prostu nie wchodź w grę. Twoja energia jest najpotężniejszym narzędziem ochronnym. Warto wypróbować kilka sprawdzonych technik ochrony. Można na przykład wizualizować siebie otoczonego ochronnym światłem, które działa jak niewidzialna tarcza. Istnieją także rytuały oczyszczające, które pozwalają odbudować naszą równowagę i regularne sposoby medytacyjne na wzmocnienie naszej odporności. Zasada odwracania energii polega na tym, by nie reagować agresją, lecz na neutralizowanie negatywnej energii. Kiedy coś w Twoją stronę płynie, zamiast jej przyjmować, staraj się ją rozproszyć. Tak odbierasz jej moc. To nie jest zemsta, to odzyskiwanie kontroli nad swoją przestrzenią energetyczną. Nie przyjmuj roli ofiary. Pamiętaj, że w takiej sytuacji nie możesz tej roli przyjąć.
Klątwy i ataki energetyczne działają najlepiej wtedy, gdy pozwolisz sobie poczuć bezradność. Nie daj się wciągnąć w rolę ofiary. Jesteś panem swojej przestrzeni. Utrzymuj spokój, nie pozwól, by negatywne emocje przejęły kontrolę nad Twoim życiem. Aby skutecznie odpowiedzieć na atak energetyczny, warto przeprowadzać regularne rytuały oczyszczające i może to być coś prostego, użycie ziół, wody czy świec. Takie praktyki pomogą usunąć negatywne wpływy z przestrzeni wokół ciebie, przywracając harmonię i czystość. Jeśli chodzi o zakończenie konfliktu i energetyczny spokój, najważniejsze w pracy z energetycznymi atakami nie jest walka, lecz przywrócenie równowagi. Zakończenie konfliktu polega na świadomym odcięciu się od negatywnych wpływów. Tak zakończony cykl agresji daje Ci wewnętrzną harmonię i spokój, który skutecznie chroni Cię przed przyszłymi atakami. Kiedy spotykasz się z energetycznymi atakami, kluczem do sukcesu jest spokój, koncentracja na ochronie siebie i stosowanie odpowiednich technik ochronnych. To Ty masz pełną kontrolę nad swoją przestrzenią energetyczną i to Ty decydujesz, co do niej wpuszczasz. Rytuały ochronne, medytacja i oczyszczanie pomagają stawić czoła wyzwaniom, jakie życie stawia na naszej drodze. A teraz zapraszam Cię do pozostawienia swojej daty urodzenia w komentarzu. Zróbmy wspólnie analizę Twojego indywidualnego energetycznego pola ochrony i zobaczymy, jak Twoja osobista energia wpływa na Twoje reakcje na energetyczne ataki. Czekam na Twoją datę.